Wiem, kim jesteś. Hmm, wyglądacie co najmniej podejrzanie. Hmm. Hmm, żadnego dowodu na ingerencję kosmitów. Ale znajdę ich.
Eee, o co w tym wszystkim chodzi, Sami?
Bo jest taka teoria, że w każdym domu mieszka co najmniej jeden kosmita.
<laughs> A kto tak powiedział?
Bardzo znany i niezwykle mądry naukowiec.
O, proszę, a do tego strasznie mi kogoś przypomina. <laughs> I jak ci idzie?
Średnio. Ale czuję ich obecność.
Wiesz co? Może i nie mamy kosmitów w domu, ale to żaden problem.
W sensie?
Sami ich zrobimy, chodź!
Juhu!
Hej kochani, zgadnijcie, kogo dzisiaj będziemy gościć!
To Rick z serialu Rick i Morty! Pomoże nam w naszym projekcie!
Ale najpierw zrobimy formę jego głowy za pomocą tekturowych pasków.
Rick byłby w szoku!
Obkleimy całą buzię tekturą i gorącym klejem. Tylko ostrożnie, bo możecie się poparzyć. O tak!
<laughs> Ale potworny uśmiech! Ale to dlatego, że w jego głowie mieszka teraz kosmita!
Przypomina trochę odcinek Ricka i Mortiego.
Tak w ogóle to Morty jest wnukiem Ricka.
A serial opowiada o ich szalonych przygodach.
O! Widzę już charakterystyczne rysy Ricka! Super!
Na przykład wielkie oczodoły. To styl tej kreskówki. I... gotowe!
Ej, znalazłem piłkę!
O, świetnie sprawdzi się jako oko Ricka.
Że co? Oko? O-o, ups, spadam stąd.
O, Sami. Zdejmę teraz formę z tej twarzy. Ostrożnie. Super! Spójrzcie, wyglądają jak bracia bliźniacy. Ale tylko jedna maska będzie nam potrzebna. Teraz musimy podzielić ją na dwie części. Wzdłuż tej linii. Ostrożnie z nożykiem.
Poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Gotowi? To patrzcie! Powinno wam wyjść coś takiego.
Mogę ci pomóc?
Pewnie, weź tę część.
Dobra, pokaż no. Już lepiej!
I co teraz, Suzy?
Teraz najlepsze! Juhu! Obkleimy całą głowę masą papierową. Będzie nam potrzebny pędzelek, dużo kleju i kawałki papieru.
Gotowe! Zajmę się dołem twarzy.
Dzięki. Nakładam teraz klej w ten sposób. A na górę papier. O tak!
I więcej kleju na wierzch.
Zrobimy trzy takie warstwy.
Trzy? Niech mnie makaroniki! Prędzej się zestarzeję, niż to skończę.
I już skończyliśmy. Widzisz? Niepotrzebnie się martwiłeś.
Faktycznie, szybko poszło.
Myślisz, że nabiorę się na te siwe włosy? <laughs> Tak w ogóle to dodaliśmy paski z tektury na całej powierzchni, żeby buzia była bardziej trójwymiarowa. Też tak zróbcie. Założyliśmy jeszcze zawiasy.
No dobra, masa papierowa to fajna zabawa i wcale długo nie zajmuje.
To w takim razie mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie. Tył głowy Ricka zrobiliśmy w ten sposób co przód. A teraz sami oklei ją papierem.
A, znowu to samo.
Ja w tym czasie pomaluję twarz. Rick i Morty mają bardzo ciekawe życie. Zawsze podróżują do innych wymiarów i wszechświatów. I wpadają w kłopoty, <laughs> ale udaje im się jakoś wykaraskać.
E, co? Mówiłaś coś?
Że Rick i Morty tworzą świetny zespół, tak jak my.
Tu bym się kłócił, ale nie mam na to czasu.
Obie części twarzy są już gotowe. Potrzebujesz mojej pomocy sami?
Dzięki, poradzę sobie. Już prawie kończę.
Dobrze, to ja w tym czasie wezmę się za mechanizm. To będzie najlepsza część projektu. Mechanizm będzie otwierał i zamykał głowę.
Wiem nawet, kto w niej mieszka.
Wkładam rulonik do rurki termokurczliwej, a następnie do słomki. Będziemy sterować głową za pomocą pilota. Fajny pomysł, co nie?
Już skończyłem!
Świetnie! Ja też. Musiałam ściąć markera i włożyć do środka nakrętkę. Zabezpieczyłam też wszystko klejem. Sprawdźmy. Czy będzie działać? Super!
Sue, robiłem drugi mechanizm i mam pytanie. Skoro Rick jest z wymiaru C sto trzydzieści siedem, to z którego my jesteśmy?
Mm, dobre pytanie. Nie wiem. Możemy wymyślić jakąś nazwę.
O, o, wiem! Może szlamowy wymiar!
Podoba mi się. Myślisz, że nasz kosmita się w nim zmieści?
Mm, myślę, że tak. Poza tym jest w moim ulubionym kolorze. Super!
Hmm, daj mi jakąś podpowiedź. Kto to będzie?
Wybacz, ale w szlamowym wymiarze nie ma podpowiedzi.
Okej, niech to będzie niespodzianka. Krzesełko gotowe. Nigdzie nie idźcie, zaraz wracamy. Okej, krzesło dla naszego kosmity jest już gotowe. Tu zrobiliśmy ten sam mechanizm co wcześniej. Kiedy poznamy kosmitę sami?
E, co? O, jeszcze nie jest gotowy. O, chyba się wygadałem.
Dobrze, później nam powiesz. Świetnie ci poszło i zrobiłeś nawet otwór na kabelki. Super! Ale zanim zamontujemy to krzesło, musimy wyposażyć je w silniczek i światełka. Fajnie, prawda? Tu mamy taśmę L E D. A tu dwie fluorescencyjne pałki.
Znalazłem to i wszystko podłączyłem.
Dzięki! W samą porę. Właśnie skończyłam krzesło, więc możemy przejść do kolejnego etapu. Nakładam trochę kleju i mocuję je w tym miejscu. Hop! Super!
Znalazłem kolejne części. O, wiem! Użyjemy je na twarzy.
Mówiłeś coś o twarzy Ricka? Nie odkładaj ich nigdzie, zaraz nam będą potrzebne.
Nie będą. Tada!
Dzięki, Sami! Wow, świetna robota!
Hej, Susan! Zapomniałaś o oczach?
Oczywiście, że nie. Hop!
Znów na mnie patrzy!
Nie bój się, to tylko maska. Wciąż jednak musimy popracować nad tą stroną. Jakieś pomysły?
Może panele, guziki albo inne przyciski? W końcu to nie głowa, tylko wieża kontrolna.
<gasps> Tak! Super pomysł! Podoba mi się. A po co ci ta folia?
Jak to po co? Żeby kosmici nie czytali mi w myślach.
Nie chcę nic mówić, ale folia ci raczej nie pomoże. Umieścimy tu wszystko w taki sposób, że kosmita nawet nie wpadnie na to, żeby stąd uciekać. Najpierw zakryjemy zastrzały za pomocą takiej słomki. Musimy ją przeciąć wzdłuż i nałożyć tutaj. O tak!
Też muszę coś wymyślić. Trzymaj te dwa komputery.
Wow, dbasz o detale! Tu je dam.
Tylko ostrożnie, Sue! Widziałem znaki radioaktywności.
Tak, umysł szalonego naukowca jest niebezpieczny, dlatego zamontuję tu taką blokadę. I dodam więcej kabelków.
O-o, uwaga! Wiem już, co z nimi zrobię!
Wygląda znacznie lepiej, prawda, kochani?
Patrz, co wymyśliłem!
Wow! Ale super, Sami!
Musimy jeszcze podłączyć wszystko do tego chipa.
W samą porę! Do dzieła! Tu idą wszystkie kabelki. Nic skomplikowanego.
Patrz na mój prom kosmiczny! Aha!
Ostrożnie, Sami, to nasz pilot. Potrzebujemy jeszcze takich rożków.
To przecież włosy Ricka!
Wow, wyglądają jak prawdziwe.
Hmm, chyba chodzimy do tego samego fryzjera.
A jak tam twój kosmita? Na pewno jest już gotowy.
<laughs> Co powiedziałaś? Nie rozumiem.
No, ten kosmita, który będzie żył w głowie Ricka. Zaraz!
Haha, nabrałem cię! Tylko ogór Rick przetrwa w tak radioaktywnym środowisku.
Wow, to dzieło sztuki! Naprawdę mnie zaskoczyłeś. Usiądź tu, geniuszu.
Trzymaj jeszcze tablet. Pomoże ci w podróżach kosmicznych.
I to ja rozumiem. Pora zobaczyć cały nasz projekt. Podobał wam się nasz projekt, kochani? Jeśli tak, to dajcie nam łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Hmm, ciekawe co tam u Ogóra Ricka.
Ogórze Ricku, jesteś gotowy?
Czekaj, niby na co?
Na międzygalaktyczną przygodę!
Wow, mogę lecieć z wami?
Pewnie, ale najpierw musimy zbudować większy statek.
To czeka nas dużo pracy. Dzięki, że z nami byliście, kochani. Pa, pa!
Klikajcie dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Pa, pa! Sue, czekaj! Przyniosę karton!